Siemanko, ja jestem Przemek, a dziś przyszła pora na drugą część filmu, w której poznacie niesamowite historie osób, które zostały wyrzucone ze szkoły przez Brawl Stars. Takie rzeczy naprawdę są możliwe, także oglądajcie do końca. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście trzy tysiące łapek w górę, dlatego mamy tutaj mocny challenge. cztery tysiące łapek w górę i wleci kolejny odcinek z tej serii. Dlatego zasubskrybuj, by go nie przegapić i razem tworzyć historię. Oczywiście z dzwoneczkiem. A jeżeli chcesz zgarnąć sto siedemdziesiąt gemów, to napisz w komentarzu słowa łapka już jest. A ja wybiorę jedną osobę z komentarzy, która je zgarnie. Jedziemy z tym śledziem. Zaczynamy od nieprawdopodobnej historii o tym, co można zrobić ze złości. Czy komuś z was zdarzyło się grać na lekcji w szkole? Pewnie każdemu i mi też, pamiętam, to się przytrafiało. Oj, grało się, grało. Ale niektórzy idą o krok dalej i ładują się przez to w niezłe kłopoty. Gdy nauczycielka fizyki, jednocześnie wychowawczyni, zarekwirowała swojemu uczniowi telefon i obniżyła zachowanie za granie w Brawl Stars podczas jej lekcji, to uczeń nie mógł się z tym po prostu pogodzić. Rozpłakał się na lekcji i błagał o oddanie telefonu. Jednak nauczycielka była nieugięta i na dodatek kazała mu zgłosić się po telefon z rodzicami, którzy mieli wrócić do domu dopiero za trzy dni. Chłopiec stwierdził, że nie wytrzyma tak długiej rozłąki z Brawl Starsem. Musiał przecież ekspić i wbijać puszki. Wpadł więc na pomysł, który wtedy wydawał mu się doskonały. Jednak ostatecznie skończył się dla niego bardzo, ale to bardzo źle. Postanowił włamać się do swojej szkoły, aby odebrać swój telefon z gabinetu dyrektora. Rozumiecie to? Włamanie do szkoły. Czajcie, że można wpaść na taki pomysł? Ubrał się w ciemne ubrania, założył kominiarkę i kamieniem rozbił szybę w swojej szkole. Także naprawdę, jak słyszycie, bardzo mocno się przygotował. Nie minęła chwila, a uruchomił się alarm, który zawiadomił ochronę. Chłopiec został przyłapany i zatrzymany na gorącym uczynku. Dyrektor szkoły nie czekał długo i mimo tego, że uczeń bardzo żałował tego czynu, to wyrzucił go ze szkoły z nagannym zachowaniem. Nie wiem jak was, ale mnie ta historia przeraża, bo nie wyobrażam sobie, jak można wpaść na pomysł włamania się do szkoły. A wy co o tym myślicie? Dajcie znać koniecznie w komentarzu. W szkole Jonasa zbliżał się wielki dzień. Miał się odbyć apel charytatywny, podczas którego planowano zbiórkę pieniędzy na lokalny szpital dziecięcy. To było ważne wydarzenie, a Jonas miał w nim kluczową rolę. Był odpowiedzialny za poprowadzenie koncertu. Dostał to zadanie, ponieważ był uzdolniony muzycznie, a jego nauczyciele wierzyli, że poradzi sobie świetnie na scenie. Kiedy nadszedł dzień apelu, cała szkoła zabrała się na sali gimnastycznej, czekając na rozpoczęcie koncertu. Uczniowie byli podekscytowani, nauczyciele uśmiechnięci, a dyrektor patrzył nerwowo na zegarek, sprawdzając, czy wszystko idzie zgodnie z planem. Ale Jonasa nigdzie nie było. Chłopak zamiast przygotowywać się do swojego występu, siedział w stołówce z telefonem w ręku. Grał w swoją ulubioną grę, Brawl Stars, i stracił totalnie poczucie czasu. Gdy w końcu spojrzał na zegar na ścianie, było już za późno. Apel się rozpoczął, a on nie pojawił się tam, gdzie powinien być. Cała szkoła czekała na koncert, a on grał sobie w Brawla. Kiedy dyrektor zorientował się, co się dzieje, ogłosił przerwę. Sytuacja szybko wyszła na jaw. Ktoś powiedział dyrektorowi, że widział Jonasa w stołówce wpatrzonego w ekran telefonu. Dyrektor był wściekły. Natychmiast wezwał go do swojego gabinetu. Gdy chłopak wszedł do środka, zobaczył surową minę dyrektora. Nie było nawet czasu na wytłumaczenie się,
Jesteś odpowiedzialny za dzisiejszy koncert. Jonas, zawiodłeś całą szkołę, a co najgorsze, grałeś w gry zamiast wypełniać swoje obowiązki.
powiedział dyrektor.
To nie jest drobne przewinienie, zawiodłeś nas wszystkich. Podjęliśmy decyzję, że zostajesz wyrzucony ze szkoły.
Te słowa były dla Jonasa totalnym zaskoczeniem. Wyrzucony ze szkoły za jedno potknięcie, za takie coś, wrócił do domu i po prostu się rozpłakał. Gdy jego rodzice dowiedzieli się o wszystkim, byli w szoku i uznali, że kara była zdecydowanie za surowa. W końcu to był tylko koncert, a każdy zasługuje na drugą szansę. Postanowili walczyć o to, by Jonas mógł wrócić do szkoły. Złożyli nawet odwołanie do rady szkoły i postanowili walczyć o syna. Dyrektor jednak pozostawał nieugięty i nie cofnął swojej decyzji. Niektórym przerwa od Brawl Starsów dobrze by zrobiła, bo gdy ktoś reaguje na grę zbyt żywiołowo, może doprowadzić do prawdziwego nieszczęścia. Chłopiec o imieniu Mike wydał całe swoje kieszonkowe na ofertę ze stardropami w Brawl Stars i postanowił je otwierać nie gdzie indziej, a po prostu w szkole. Mocno się rozczarował, gdy w żadnym ze stardropów nie trafiło mu się nic dobrego. No wiecie, jak to często bywa, że nic nie chce dropnąć i wtedy jest jeszcze bardziej szkoda wydanej kaski. A jeszcze jak on wydał całe swoje kieszonkowe na to, no to tym bardziej żal. Bardzo go to zdenerwowało i dlatego rzucił swoim telefonem prosto przed siebie. Nie zwrócił nawet uwagi, gdzie celuje. Był to totalny random. Pech chciał, że trafił w głowę swoją koleżankę z klasy. Dziewczyna z obrażeniami trafiła do szpitala, a Mike za swój wybryk został zawieszony w prawach ucznia za nieumyślne spowodowanie uszczerbku na zdrowiu. Okazuje się, że dorośli także grają w Brawl Stars. Pewien użytkownik Reddita postanowił podzielić się historią, która wydarzyła się w jego szkole. I choć może wydawać się zabawna, jej zakończenie było dość poważne. Wszystko zaczęło się od tego, że młody nauczyciel W F u, który pracował w szkole od dwóch miesięcy, został wciągnięty w Brawl Stars przez swoich uczniów. Pokazali mu tę grę podczas jednej z przerw, a on od razu się nią zainteresował i uznał, że to świetny sposób, żeby zbliżyć się do swoich uczniów. Co jest z tym złego, prawda? No co mogło pójść nie tak?
Z czasem jednak coś zaczęło się zmieniać. Nauczyciel tak bardzo wkręcił się w grę, że nie potrafił się od niej oderwać. Zamiast prowadzić zajęcia, które wcześniej były pełne aktywności, energii i różnorodnych ćwiczeń, teraz najczęściej kazał dzieciakom grać w koszykówkę czy siatkówkę, a sam zamykał się w kantorku. Z zewnątrz wszystko wyglądało normalnie. Dzieciaki grały na sali jak zawsze, ale niestety wszystko wyszło na jaw w naprawdę tragiczny sposób. Podczas jednej z lekcji jeden z uczniów skręcił kostkę, grając w koszykówkę. Ból był ogromny, a chłopak zaczął głośno wołać o pomoc. Jego koledzy również zaczęli krzyczeć, wzywając nauczyciela, ale on nie reagował. Siedział w kantorku w pełni skupiony na Brawl Stars, nie słysząc niczego, co działo się na sali. Na szczęście po chwili na halę weszła dyrektor szkoły, która przypadkiem przechodziła obok. Widząc, co się dzieje, natychmiast wezwała pomoc dla chłopca i zajęła się jego urazem. Gdy zapytała, gdzie jest nauczyciel, dzieci wskazały na kantorek. Dyrektor otworzyła drzwi i zastała tam nauczyciela z telefonem w ręku, grającego w Brawl Stars. Zupełnie nieświadomego tego, co przed chwilą wydarzyło się na jego lekcji. Dyrektor szkoły nie mogła uwierzyć w to, co widzi. Młody nauczyciel został natychmiast wezwany na rozmowę i po krótkim śledztwie szkoła zdecydowała się na jego dyscyplinarne zwolnienie. Także jak słyszycie, nie tylko uczniowie wylatywali ze szkoły przez Brawl Stars. A jeżeli oglądasz film właśnie w tym momencie, a nie subskrybujesz mnie, to znaczy, że powinieneś to jak najszybciej zmienić i zasubskrybować ten kanał, bo razem lecimy po milion subów. Z całego serca każdemu z was dziękuję. Czasem jednak nawet niektóre osoby nie zdają sobie sprawy, kiedy to gra przejmuje kontrolę nad ich życiem. Francuska gazeta opisuje ciekawy przykład pewnego chłopca, który po powrocie ze szkoły do domu grał cały czas w Brawl Stars. Dochodziło nawet do takich sytuacji, w których to grał on w kompletnych ciemnościach, w tajemnicy przed rodzicami całą noc, dzień w dzień. Prościej mówiąc, praktycznie nie spał. Skutkowało to tym, że chodził do szkoły naprawdę bardzo zmęczony. Nie miał siły na naukę i zasypiał na lekcjach. Przez to zaczął dostawać bardzo złe oceny w szkole. Rodzice oraz nauczyciele kompletnie nie mieli pojęcia, że chłopiec był bardzo uzależniony od Brawl Starsa. Dopiero rozmowa ze szkolnym psychologiem wszystko wyjaśniła. Rada pedagogiczna postanowiła wyrzucić chłopca ze szkoły i dla jego dobra skierować na terapię leczącą uzależnienia. Kliknij i obejrzyj jeden z filmów, który teraz ci się wyświetla. Są kozackie. Nie zapominaj także o subie z dzwoneczkiem i łapce w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano!